Jeszcze chodzimy w kurtkach, czapkach i rękawiczkach, ale już cieszy nas każdy słoneczny dzień. Idziemy na spacer i niecierpliwie rozglądamy się za pierwszymi oznakami wiosny. Słychać już śpiew ptaków. Pękają wierzbowe pąki i uwalniają puchate białe kotki. A kalendarzowa wiosna na pewno już przyszła, jak co roku 21 marca. Ta prawdziwa trochę się ociąga, dlatego sieradzkie morsy postanowiły jej pomóc.
W tym roku miałem zrobić marzannę, no ale no nie udało mi się. No sam się musiałem wykąpać. Dałem nura z kolegami razem.
Panowie dzielnie zrzucili ubrania i po krótkiej rozgrzewce zanurzyli się w rzece Warcie.
No piękna, mokra jest, jest dobra, zachęcam.
Przed zamoczeniem, tu, bo tam dalej może być głębsze.
No uważaj sobie, uważaj. No polał mnie, no.
Przed zamoczeniem takie trzy głębokie wdechy i wydechy. Nabrać dużo powietrza, wypuścić. Trzy takie trzy wdechy.
Rafał, trzymaj się.
Jak będziecie się zamaczać, nabrać powietrza. Nabrać i jak będziecie się zamaczać, głowy się nie zamacza, tylko potem wypuszczać powietrze.
Majtki w dół.
Nabieraj więcej powietrza. Jeszcze się zamocz. Dobrze, możecie wyjść i 10 pompek, 10 przysiadów.
Na razie pan Henryk zachęcił swojego zięcia. Rafał Kucharski dotąd nie kąpał się w rzece o tej porze roku.
Pierwszy raz.
Dlaczego akurat teraz?
No bo jest cieplej niż zimą na pewno i dlatego spróbowałem. Po prostu chciałem spróbować jak to będzie. Zobaczyć czy dam radę.
Jeszcze raz wchodzimy.
Nabrać powietrza, wypuścić, nabrać, wypuścić. Zamaczając się, wypuszczać i nie nabierać powietrza, dobra? Nabieramy powietrza. Głowy nie zamaczamy. Tu możecie już wychodzić.
Dobra, wychodzimy.
Po wyjściu na brzeg panowie zapewniali, że było wspaniale. Uwierzyliśmy na słowo, bo woda miała zaledwie plus 4 stopnie Celsjusza. Z kąpielą poczekamy, aż wiosna rozkręci się na dobre.
Uważajcie, Dzisiaj jest ładnie. A panie nic nie chciały się wykąpać?
No my czekamy na kolejkę, no cały czas jeszcze wy jesteście na
A.
Kibice, kibice.
tapecie. Trzeba najpierw pokibicować, a później...
To co, do zimy teraz, nie?
No właśnie, kiedy?
Do widzenia.
Do widzenia. Zimę, ale no to kiedy, jak będzie?